Hej, hej, hej! Ja Was witam znowu z mojej szklarni. Mam tu przede mną te pomidorki, które y, miałam w domu. <laughs> Związałam je, jak widzicie, czerwoną wstążką. One mi się już zaczęły po prostu rozkładać na tyle, że po prostu wywracały mi się. Ja dzisiaj przystąpię do przesadzenia po raz drugi przypikowania tych pomidorów. O, one już o, jak mi się po prostu kładą te pomidorki. Doniczki mam takie jeszcze z tamtego roku. O, coś takiego. Ziemia taka do warzyw. I ja zaraz będę, zobaczymy przy okazji, jak to tutaj będzie wyglądał nasz system korzeniowy. Nie podlewałam. Wydusić trzeba po prostu to. Ciągnąć. One już, moi kochani, nie mają po prostu miejsca. System korzeniowy wygląda tak. One, o. Ja sobie tutaj go wsadzę. Przycisnę tą ziemię i będę tutaj ziemię dawała. Nawet nie wiem, czy on po prostu tutaj, czy go coś większego jeszcze, że tak powiem, sadzić. Zobaczymy. Troszkę go przyduszę. A jak nie, to może po jakieś po tym, po, po śmietanie czy coś, żeby było głębiej. No jakoś tak to, powiem wam, wygląda bez zmian. Dobra. No za chwilę wracam, pójdę, przyniosę takie kubki po śmietanie, zobaczymy. No dobra, przyniosłam te pojemniki po śmietanie, powiem wam, więcej sprzętu jak roboty. Moje szydełko musiałam szukać, żeby tutaj dziury, dziury porobić. Wyciągniemy go po prostu. Ten pomidora. O, chyba będzie znacznie, znacznie głębiej. Cały w ziemi się upaćkul, upaciulał. I teraz go obsypię. Część pójdzie z powrotem na, na parapet, a część po prostu pewnie pójdzie do inspekta. I one sobie chlapną, wiadomo, ale tu się podleje je. Zaraz weźmiemy jeszcze drugiego jakiegoś delikwenta. Jedziemy.
Ja mam te, te pojemniki po prostu z tamtego sezonu i zawsze sobie zbieram. I mam te doniczki. Nie mam takie wiaderka po serach, po, po innych, innych rzeczach. No. To sobie ta ziemia, co się tutaj rozsypie, to jak się na bałaganie, jak to mówię tutaj, to się nic nie dzieje. Ale wam powiem, bo wolę serce. O, i można sobie tego delikwenta o, do samego spodu, tutaj jakiś listek uszkodzony czy coś, to o, i go sobie zasypuję. I tak będę postępować z całością tych pomidorków. Potem je sobie, te co mają wrócić na parapet, to one wrócą na parapet. One tutaj no już ze słońca już więdną, ale one odżyją, tu się nic nie, nie dzieje. I mam już o dwa posadzone. Widzicie ich? Widzicie ich, dobra. Te już doniczki były dla nich za ciasne. Ja sobie tak będę robiła. Tutaj później w międzyczasie wam inne rzeczy pokażę. Już i pójdziemy. Pokażę wam do porównania pomidorka z inspektu. Jak wygląda jeszcze raz na te pomidory. Widzicie zbliżenie może. Dobra, moi drodzy, ja tutaj sobie wzięłam do szklarni, żeby sobie w domu nie bałaganić. Biorę się za sadzenie. Pokażę wam po przesadzeniu. Widzicie, one od razu klapły. Jak mówię, one wstaną. Już są takie duże, że już wymagają drugi raz tego przesadzenia głębiej i one będą też tutaj z tych łodyżek jeszcze, z tych włosków puszczały korzenie. Widzicie, bogaty system korzeniowy mają. No dobra, ja sadzę, pokażę wam po posadzeniu. Popikowałam sobie pora, to wam pokażę. Takie dzisiaj prace też na zewnątrz, ładna pogoda, więc trzeba się wziąć do roboty, jest do zrobienia, więc trzeba robić, czyli do potem. Ja już moja pierwsza tura pomidorów popikowane, te co są tutaj już je podlałam. Tam są jeszcze trzy, to te trzy pewnie pójdą już do inspektu. Ja idę, zaniosę te na parapet. Przyniosę drugie pomidory z parapetu, które pójdą też do pikowania w większe doniczki. Także część będzie Zostawała na parapecie. Widzicie, one chlapły, ale one jutro już wstaną. Tak, bo one wieczorem je specjalnie przesadzam, żeby nie było zbyt dużej temperatury. No dobra, to ja idę po kolejne. Zobaczycie te kolejne. Ja wam kiedyś pokazywałam, tam był film moje rozsady ostatnio na parapecie, ale tak czas, powiem wam, szybko pędzi i dopiero co film jeden wstawiłam, już trzeba te pomidory było po prostu pikować i tak jeden za drugim jest trochę pracy. No dobra, to zanoszę do domciu i widzimy się za chwilkę, przyniosę kolejne, będę je pikować tak samo. I tutaj są te drugie pomidorki z parapetu, one już troszkę głębiej były posadzone, były posadzone w takie yy, z jogurtów. Też będę je sadziła w te po śmietanie. Tak samo. Pewnie też bardzo ładny mają system korzeniowy. Nie podlewałam ich, żeby one mi się dobrze no, wyciągały. I też o, troszkę tą ziemię zasypię. Część też tutaj pójdzie. Połowa na parapet, druga połowa pójdzie już do inspektu, bo po prostu miejsca na parapecie brak. W drugim pomieszczeniu mam przepikowane papryki. O, i tak ładnie będę robiła ze wszystkimi. Oczywiście nie zapominamy o dziurkach, żeby nadmiar wody wychodził. Niestety, widzicie, w porównaniu do tego są dużo, dużo niższe. O, nic nie widzicie, ja wam tłumaczę. O, posadziłam tutaj te są dużo niższe. Sobie też tak, może na drugim pokażę, bo chyba nie było widać nic. Źle ustawiłam po prostu statyw, nie popatrzyłam na podgląd. No, może zaraz sobie tutaj wyciągniemy delikwenta. O, jaki on ma ładny system korzeniowy. I biorę sobie wybraną tą doniczkę. Jeszcze tutaj jak jest ten, to sobie obrywam. Sięgam sobie tam po ziemię i sobie tak obsypuję w koło. Bo tamtego chyba było źle widać, więc powtórzę. Bo wiecie jak to jest. Statyw to obejmuje jakiś tam tylko obszar. Nie udusza, bo tutaj jak się podleje, to się samo udusi po podlaniu pod wpływem wody. O, mam dwa delikwentów. I tak zresztą. I pokażę, jak tamte po przesadzeniu. Tutaj jest ich dwanaście, policzyłam, tamtych nie liczyłam. I już wszystkie pomidory popikowane. Tutaj, tamta paletka jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pójdzie do domu. Te stąd pójdą do szklarni i te tutaj pójdą do szklarni. Ja sobie podlewam taką butelką, co podlewałam o raz tego rozsadę, co siałam, nie rozsadę, tylko co siałam po prostu tam melony, arbuzy i te inne. To był film. Kto nie widział, to zachęcam wrócić się i obejrzeć. No cóż, ja zaraz to y, zaniosę, te co do domu, zaniosę do domu, te co do szklarni, to y, nie do szklarni, tylko do inspektu, zaraz zaniosę do inspektu i wam pokażę tego mojego pora. I pójdziemy do y, pod, pod inspekt i pokażę wam y, pomidorki. Pomidorki, wybrane pomidorki, niektóre, tak powiem, sztuki, jak one w inspekcie wyglądają, jakie są duże i w ogóle. Dobra, czyli za chwilkę. A pory wyglądają tak. Sobie dzisiaj rano popikowałam. Mam tutaj takie cztery kołki wbite po to, żeby po prostu narzucić na noc włókninę na to i przykryć, żeby one się też nie połamały. No dobra, to wygląda tak.